Witam, jestem Glebur i zapraszam do kolejnej części przygód Bolesława Nieśmiałego. Bolesław Nieśmiały właśnie wyruszył z Windholm. Czy może sobie ulepszyć dwóch rekrutów do milicji? No, pieniążków już za dużo nie mamy, więc może powstrzymamy się od rekrutowania dalszych jednostek, ale poszukamy dzisiaj Ansena. W tym odcinku będziemy szukać Ansena i może jakieś małe potyczki nam się uda. Także ruszamy do boju. Szukamy. No Ravenstern. Pierwsze co zrobimy. Ravenstern, Ravenstern. Raven bardziej od kruka, Ravenstern. Także wjeżdżamy do tawerny od razu. Nie ma co szukać. Dobrze, więc kogo mamy? Tutaj najemników, tutaj gościu sprzedaje. Właściwie skup.
To what do I owe this pleasure?
Czy ja mam? Coś nie mam. Ten pan skupuje jeńców. Płaci za to grubą kasiorkę. Niestety żadnych jeńców nie mamy. Leslie nie jest na naszej liście. Zrobiłem sobie listę, którą wykonałem za pomocą Wikipedii. Lista jest ta potrzebna, aby dobrać odpowiednio bohaterów, których rekrutujemy, żeby się ze sobą nie kłócili po prostu. Każdy bohater ma inny charakter i no, albo się lubią, albo się nie lubią i gadają bzdury, kłócą się i po co to komu? Komu to potrzebne? A dlaczego? A dlaczego? No, <laughs> jedziemy więc dalej. Szukamy w następnej tawernie. Będziemy chyba musieli zwiedzić cały świat po drodze jakieś... O, spację nacisnąłem szybko, żeby mnie nic nie dziabnęło. Tylko umiejętność spotting jest tak ważna. Na bardzo wysokim poziomie. Im wcześniej się spotka jakiegoś wroga, tym większa szansa, że się albo ucieknie, albo go złapie. No dobra, do tawerny od razu. Emala. Co ona w ogóle robi?
I may have some information which you could find useful.
A spadaj. Tutaj nic się... Boudis też nie jest w naszej liście. Ten gościu też nie. Czy to jest jakieś piętro? Jest jakieś piętro. Czy ktoś tam się kryje? Halo, Ansen. Ansen? Ansen. No jak może już wspominałem, Ansen jest medykiem. Co jest bardzo ważne w tej grze, żeby leczyć naszą armię, żeby jeżeli już wyszkolimy, dajmy na to do Huskarlów w tym wypadku bym chciał mieć, czyli to jest najwyższy poziom jednostek już z Fierdsvainu, Wtedy no jest szansa, że Ansen ich odratuje, jeżeli padną na polu bitwy. No i od razu też leczy szybciej armię i leczy bohaterów, także jest naprawdę, naprawdę potrzebny w tej gierce. 23 experience. No więcej nie dostaniemy, jeszcze wciąż mamy rekruta. Ulepszyć go nie możemy chyba. Nie. Jedziemy dalej. No, jest nadzieja, jest nadzieja, że w Rain pojawi się Ansen. A tak wyskakują z nienacka. Troszeczkę mnie stresują, bo jak mnie dopadnie jakaś większa grupka, no to mnie sklepią, wdepczą w ziemię z taką armią. Więc trzeba uważać na starcie bardzo. Adonia. Adonia jest na naszej liście. Jest! Jest! My man! Mój człowiek, to jest mój człowiek. Witamy. Prawda, że jest tu za darmo? Jest za darmo. Ansen. Sir Roland, no, też jest na naszej liście, ale on... Zresztą sprawdzimy. Dzień dobry, Sir Knight. Sir Knight. 8000, no to sobie poczekasz jeszcze trochę. Z tymi nie będziemy gadać. Oni to są najemnicy, nie stać nas. A czy Adonia? Cześć, Adonia. Cześć. Pogadali, pogadali. Nie mogę. Niestety nie mogę sobie pozwolić na to, ale mamy właśnie Ansena. To jest, powiem, że bardzo dobry start. Bardzo mi się to podoba. I zobaczmy teraz, jakie on ma umiejętności. Wound Treatment, czyli leczy całą imprezę, <laughs> całe party. 20% za poziom, czyli 60% szybciej się leczy. Bardzo dobrze. To jest ważne. Chirurgia. I w tym momencie 4% szans na razie, że jeżeli umrze nasza jednostka na polu bitwy, to on jakoś odratuje. Będzie śmiertelnie ranna może. <laughs> Będzie się czuła całkiem lepiej. First Aid. O, i bohaterowie 5% na poziom regenerują. Na poziom tej umiejętności. Czyli 15% od razu po bitwie wszyscy moi bohaterowie będą uleczeni. Ale jeżeli Ansen będzie ranny, czyli będzie miał poniżej chyba 30% życia po bitwie, to nic z tego nie wyjdzie. Dlatego ja zazwyczaj robię mu grupę czwartą. Nazwiemy go po prostu Ansen. I Ansen ma nie walczyć. On ma siedzieć z tyłu i leczyć w namiocie medycznym. Postaramy się tak zrobić. Czyli bardzo dobrze nam poszło. Bardzo szybko go znalazłem. Właściwie odwiedziłem tylko 2-3 miasta w Ravenstern i już mamy ekipę. O, Treasures Heroin Adventure. Pani, która jeździ na heroinie, jeżdżą z prędkością 6,2.
My w takim układzie musimy chyba tu przenocować. Niech oni sobie pojadą. No wiedzcie sobie. Dobra, teraz uciekamy. Nie miałbym żadnych szans z tymi bohaterami. No, oni są na poziomie chyba 60. Ja, mój nędzny poziom jeszcze 4. Bardzo nieśmiały poziom. Musimy nabrać trochę śmiałości, doświadczenia, siły. Wtedy nie będzie dla nas zagrożeniem tacy bohaterowie szaleni, którzy szukają zwady. O, Robert, z jaką prędkością się poruszają? Może ich złapię? No, witam.
We'll have our pay, or we'll have our fun.
Chcą, żebym im zapłacił, albo się zabawimy. No, taki Halloween. Dobrze. Chyba są zbyt pijani, żeby zrozumieć.
Archers! Hold your positions!
O nie, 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 nie zmieniłem grupy jeszcze właśnie tej pani. Ansen tu zostaje. Ta pani powinna mieć grupę kawaleria, skoro jeździ na koniu. Ewentualnie też czekać z Ansenem. Chociaż nie, ona może walczyć, zdobywać doświadczenie, przyda się. Dzień dobry.
Tear them apart!
Szarżujemy, panowie, szarżujemy. I panie, oczywiście. Panie i panowie. O, dostałem poziom, bardzo dobrze. Chodź tu, gnojku. Chodź tu, gnojku. Bandyto zły. Nie uciekniesz. Miecz sprawiedliwości cię dosięgnie. Z tego mojej rekrucji. Moja dzielna milicja obywatelska. Sprawiedliwość została wymierzona. Ale ten jest jeszcze oporny. Przyszła do niego spóźniona sprawiedliwość. Gdzie jeszcze jeden bandyta? Gdzie oni biegną? Nie, zostaw Ansena, debilu. Ty gnoju. Zostaw Ansena. Ansen, kurna. Chodź do mnie. Tutaj, uciekaj. Uciekaj, nie walcz z tym burakiem. Jesus, Ansen, ty świrze. Jesteś medykiem. Powinieneś uciekać. No. Dzięki opatrzności Bożej wygraliśmy tą bitwę. Hurra! Ansen na szczęście nie został ranny. I zobaczmy teraz. No, już wiemy, co dostanie Ansen. Dostanie kunia, dostanie kuszę. Na razie, czy coś w ogóle dla mnie będzie lepszego? Niestety, zajechany kuń. Na razie to pozbieramy.
Trochę śmieci, ale dobrze. Zobaczmy, jaki ma ekwipunek. No to pani dostanie głupi kaptur. No może taki. Ansen dostanie tamten. No te rękawiczki nie mają nic obrony, to tylko kosmetyka. Kunia ma. Co ona jeszcze powinna mieć? Tarczy nie mamy żadnej tutaj. Dobrze, no to na razie dla niej wszystko. Ansen za to. O, już mam jedną kuszę. No ale może jeszcze sobie zostawię. Nieważne. Ansen. Ansen ma jakiś biedny nożyk. Śmieszny kaptur. Jednoręczny. No, jakąś pałkę mu damy. Nie może tego użyć. Jest za słaby. No cóż, a czy na koniu potrafi jeździć? Potrafi. No to dostaniesz kunia, kaptur. O, i kuszę. Czy uniesie w ogóle tą kuszę? No, bardzo dobrze. Do tego dostanie strzały. Dobra, dam mu te lepsze bełty do kuszy. Biedny nożyk. No i w tym momencie jeszcze muszę ustawić. Niech ulepsza swoją zbroję. Niech ulepsza kunia. A bronię niech ulepsza tak jak jednoręczną broń. Tarczę. Kuszę, zatrzymaj kuszę i zatrzymaj bełty. Tak, to jest satysfakcjonujące i niech tak zbiera. Sara, jeszcze raz sprawdźmy, jak ona ulepsza. Poland One-Handed Throwing Weapon Shield. No dobrze, niech ma tak. Ansen, jako że będzie z tyłu, to może tam z kuszy chociaż kogoś trafi.